Hej, to ja, Spike. Twilight dała mi trochę wolnego, żebym mógł ci pomóc przy obchodach Święta Przyjaźni. Możesz zacząć od sprawdzenia skrzynki pocztowej, czy doszło jakieś zaproszenie na przyjęcie. Wygląda na to, że masz jakieś zaproszenia. Zobaczmy, kto je przysłał. Hej, popatrz! Dzisiaj też jest przyjęcie. Otwórz kalendarz, by zobaczyć, kto dzisiaj robi przyjęcie. Przyjęcia, przyjęcia, przyjęcia. Tyle przyjęć! Stąd możesz śledzić wszystkie przyjęcia w Ponyville. Hej, może powinniśmy się wybrać na dzisiejsze przyjęcie? Zeskanuj gości lub po prostu naciśnij dalej, by rozpocząć. Dostęp do wszystkich zajęć związanych z przyjęciami masz z paska przyjęć. Podejdźmy do stołu, żeby coś przekąsić.
Kto zje najwięcej, wygrywa. Czy mogę poprosić o więcej tej papki? Czy co to tam było?
Jeśli to nie kłopot, czy mogę poprosić o dokładkę?
Dziękuję.
Czy mogę poprosić o więcej tej papki? Czy co to tam było?
Dziękuję.
Czy mogę poprosić o więcej tej papki? Czy co to tam było?
Hej, kucyki! Jesteście gotowe na super fajną zabawę?
Okej, kucyki, stukajcie w piniatę najszybciej jak się da. Gdy uda się wam ją rozerwać, rzucajcie słodycze do swojego kącika. Kucyk, który będzie miał najwięcej słodyczy, wygrywa. 3, 2, 1, start!
Idealnie.
Mam to!
Idealnie. To była świetna zabawa. Dobra robota, kucyki. Ty to wiesz, jak się bawić. Może zrobisz zdjęcie, by mieć pamiątkę z tego przyjęcia? Ustaw się i nie zapomnij ująć w kadrze każdego kucyka. To było fantastyczne! Powinnaś sprawdzić swoje pudełko z nagrodami i zobaczyć to wszystko, co odkryłaś na swoim pierwszym przyjęciu. Tam idą wszystkie twoje nagrody. Na każdym przyjęciu masz szansę otrzymać nowe, wyjątkowe przysmaki i skarby z Ponyville.
Hey, it's me, Spike. Twilight gave me some time off so I could come help you with the Friendship Celebration. You can get started by checking the mailbox to see if you've received any party invitations.